Go!
Okej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku nowej serii. Tym razem jestem na serwerze Power Kinga.
Spoko. Ups, sorry.
No i ogólnie, nie wiem, prosili mnie, żebym nagrał, no to nagrywam, no okej. No to jak robimy, co robimy?
No to poczekaj, ja tu może stanę naprzeciwko ciebie.
Czekaj, mam pomysł.
Witam, tu Power King 995 i teraz przedstawimy wam regulamin serwera. Chodźcie pod ściankę z regulaminem.
Czekaj, ja tu naprawię, co demon zepsuł.
Ale...
No właśnie.
Co? No w sumie...
Demon jeszcze raz i kick. Dobra, tutaj mamy regulamin. Nie wolno bić graczy, za obrażenie administracji i graczy.
Okej, to już wiadomo.
No, to dobrze. Tutaj mamy listę administracji po tej stronie.
Ale tu samo...
Założyciel ja i Arti 26C.
Ja jestem modem, <laughs> haha.
Modem jest Arti, testem adminem jest Demon.
Czyli ja.
No, dobrze, to...
<laughs>
Ale kim jest gdzie jest, kto jest adminem?
Nie ma jeszcze nikogo.
Czy nie ma?
To czemu ja nim nie jestem?
Nie wiem. Dobra, zaraz ci dam. Dobra, ale to nie teraz. Dobra, to może teraz chodźmy na działki.
Dobra.
Spoko.
Chodź, lecimy.
No. Taka jest zrobiona działki, no tutaj się biom zmienia. No, dobra.
Czekajcie, wstawiłem na dzień.
Zrobimy zejście tu. No. No i ogólnie działki o tak wyglądają.
Tutaj już mamy działki.
Ja tu dróżki.
A ogólnie na dole to jest taki nowy wyrównany teren, ale to jest nie mniej ważne.
Tutaj działek już jest trochę po...
Kto to jest Victair?
Kolega mój, ze starego.
Spoko.
Okej, idziemy dalej.
Dobra.
Kilku kolegom właśnie tam...
Działka ziom tu gra?
No, ziomuś, tutaj gra.
Działka wolna. Dobra.
Okej.
Tutaj jest dużo działek wolnych, a więc ja jeszcze będę dorabiał.
Odejdź. Dobra, to wyłączaj. Co mnie to obchodzi, człowieku?
Dobra. No więc ja tu jakieś uliczki pewnie zrobię jeszcze.
A dobra.
Okej, koniec!
No, a ja.
Ej, koniec! Ej, koniec, koniec.
Nie. To jak widać, to demon musi spadać tym razem.
No właśnie, nara. Nie mam je. Nara.
No dobra. Rozłączył się. Wyszedł z gry.
No dobra, to sami sobie dokręcimy ten odcinek. Dobra, to teraz tak, może pójdziemy do Biedronki. Jeszcze nieskończonej.
Spoko. Ale warp Biedronka?
Tak, jest was Biedronka.
Dobra.
Czekam na ciebie. Chodź za mną.
Tu piszę B, I, E, D. No, Dronka. No, gdzie pan jest?
Jestem za tobą.
Aha, jesteś, rzeczywiście.
No, tutaj mamy takie podstawowe, tutaj mamy takie rzeczy. Jeszcze to jest niedokończona.
No tak, no bo po niskich cenach, jak to Biedronka. Chyba.
No, oczywiście i zaraz jeszcze przejdziemy do mojego McDonalda, też jeszcze nieskończonego. Oczywiście u mnie tam będzie drożej.
A, też, a, tego co, czekaj.
Bo tam jeszcze walka zapomniałem ustawić, ale to już dobrze.
Dobra.
Tutaj zbudowałem takie... Proszę, czekaj, chodź.
To jest ten McDonald's?
Tutaj zbudowałem coś takiego. Dokładnie.
Czemu to nie działa? Jedno.
Jeden, nie wiem. Ale poczekaj, to się zaraz da naprawić.
A.
Do jednego redstone'a. I tutaj postawić wajchę.
No, dobra.
Dobrze, już działa. Jeszcze też jest niedokończony, jak widać.
A, ale to jest ten McDonald's, tak?
Tak, jeszcze niedokończony. Ale fakt, że jest.
No dobra.
To co, to na razie by było na tyle z tego odcinka.
No, będziemy wam relacjonować, co tam zrobiliśmy już. Najpewniej.
Tak, może jutro przyjdzie kolejny odcinek.
Tak, jeżeli ja będę mógł grać, bo ja to mam niedługo test próbny. A, to chrzanić go.
I zobaczymy, czy coś dobudujemy w następnym odcinku.
No, no dobra.
To zapraszamy na nasz serwer. Kolega tutaj poda ID z sieci hamachi, hasło i IP serwera.
Tak? Okej, no dobra. Okej, no dobra. No to nara.
To narka.